Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam Państwa dzisiaj na spotkanie z książką węgierską. Jakiś czas już literatury węgierskiej nie było, no to teraz jest. I jest to młoda literatura węgierska, bo chciałem dzisiaj opowiedzieć Państwu o książce zatytułowanej Diabeł to czarny pies. Książce napisanej przez węgierskiego reportera Sándora Jászberény'ego. Książka okazała się nakładem wydawnictwa H-Art w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w przekładzie Karoliny Wilamowskiej, a w oryginale książka okazała się w roku dwa tysiące trzynastym, czyli mamy tę książkę dziesięć lat po premierze, książkę reporterską, książkę o Bliskim Wschodzie i Afryce. No i w ogóle się ta książka nie zestarzała, mam wrażenie. W ogóle. No właśnie, powiedziałem, że to jest książka reporterska. Ja też tę książkę trochę tak na początku odbierałem, że to jest zbiór reportaży, że to jest reportaż, że to jest rodzaj literackiego reportażu, być może to jest jakaś węgierska szkoła reportażu. Natomiast chyba tak nie jest, aczkolwiek może trochę tak jest. Tę książkę otwiera krótki fragment napisany przez Sándora Jászberény'ego. Każda z występujących w tej książce postaci jest wymyślona. Wspominane w niej organizacje, skróty i jednostki militarne nie odnoszą się do istniejących instytucji. Łudzące podobieństwo między poniższymi historiami a rzeczywistością jest dziełem przypadku. No i kiedy coś takiego czytamy, no to nie wiem jak Państwo, ale ja mam wrażenie, że to jest rodzaj disclaimera, który mówi, że no właśnie, mówi, że większość tych rzeczy jest prawdziwych, czy może, że większość tych rzeczy jest nieprawdziwych, czy może, że historie są częściowo prawdziwe?
Naprawdę trudno na to pytanie odpowiedzieć. Mogę Państwu tylko powiedzieć, że ten zbiór opowiadań, bo to jest zbiór opowiadań, wypada znakomicie i jest napisany tak, że no ma się wrażenie obecności w tych miejscach i ma się też wrażenie jakiejś prawdy, która jest tutaj zawarta. Zbiór Diabeł to czarny pies to jest zbiór piętnastu opowiadań. Nie jest to książka długa. To jest sto dziewięćdziesiąt stron, piętnaście, no dobrze, powiedzmy opowiadań. piętnaście rozdziałów opowiadań. Akcja tej książki, akcja poszczególnych opowiadań dzieje się w różnych krajach. Dlatego, że autor, a także narrator, a właściwie autor oraz narrator tej książki, bo większość opowiadań jest tutaj pisana w narracji pierwszoosobowej, narrator tej książki jest fotoreporterem. Fotoreporterem wojennym, który skupia się głównie na Afryce. To też historie, które tutaj znajdziemy, to są historie, które mają miejsce w Egipcie, na granicy Egiptu ze strefą Gazy, w Czadzie, w Rwandzie, ale także na Węgrzech. Mimo że to są opowiadania i że każde jest opowiadaniem, które dzieje się w innym miejscu, to one jednak się ze sobą łączą. One łączą się osobą bohatera, głównego narratora, a właściwie takim rysem psychologicznym tej osoby. Bo można oczywiście na tę książkę patrzeć jako na świadectwo przemian w Afryce w ciągu minionych tam dziesięciu lat, powiedzmy. Można patrzeć na to jako na świadectwo zmian świata. I nawet usiłowałem tak patrzeć. Uświadomiłem sobie, czytając tę książkę, że bardzo niewiele wiem, bo poza takimi naprawdę bardzo oględnymi informacjami, gdzie leży Czad, czy jaka jest specyfika tego, co tam się odgrywa, to zupełnie nic nie wiem na temat Czadu, na temat sytuacji w Egipcie, w Libii. To są tematy mi obce. I pozornie wydawałoby się, że książka, która będzie skupiać się na elementach polityki jakiejś regionalnej w poszczególnych tych krajach, opisująca fragmenty wojny domowej, posługująca się nazwami jednostek wojskowych czy ugrupowań politycznych, militarnych, że będzie nieczytelna. I w ogóle tak nie jest. W ogóle tak nie jest, co pokazuje, że ta książka przedstawia bardzo realne problemy. Czytając Jászberény'ego uświadomiłem sobie, że ponieważ nie wiem, gdzie leżą te miejsca i są dla mnie całkowicie obco brzmiące. No, wstyd się przyznać, ale tak jest. Co daje mi mniej więcej pogląd, co chociażby o rzeczach, które dzieją się w Awdijiwce, wiedzą mieszkańcy Ziemi Ognistej czy ludzie z Paragwaju. To są jakieś lokalne historie, bardzo daleko gdzieś. A ten Czad jest przecież dużo bliżej. No i ja sobie uświadomiłem, że czytając te opowiadania i czytając wręcz magicznie brzmiące dla mnie nazwy, znalazłem się w świecie opisywanym chociażby przez Andrzeja Sapkowskiego. Świecie przemocy, świecie pogardy, świecie kontrolowanym przez siłę, pieniądze, wpływy. Wszystko się zmienia, ludzie i wojna pozostają tacy sami. W takiej bardzo znanej grze komputerowej Fallout jest otwierająca scena i taka słynna scena, taki słynny zwrot War never changes. No i ta książka o tym jest, że wojna nigdy się nie zmienia, jest zawsze taka sama. Jednocześnie ta książka pokazuje, jaki rodzaj ludzi pracuje przy wojnie. My oglądamy w telewizji przebitki, czytamy korespondencję, widzimy zdjęcia i nie zdajemy sobie sprawy, w jaki sposób te zdjęcia do nas trafiają. Nie zdajemy sobie sprawy, z czym wiąże się taka praca. Czasami o tym reporterzy wojenni opowiadają. Regularnie opowiada o tym na przykład Wojciech Jagielski, co znaczy być korespondentem wojennym. Ale Jászberényiemu w tej książce udało się to pokazać w formie krótkich i tak esencjonalnych opowiadań, że nie wierzyłem, że dało się taką formę uzyskać. Miałem wrażenie, że w tych tekstach nie zbywa jeden wyraz. One są tak konkretne, tak krótkie, a jednocześnie tak nasycone atmosferą wojny i jakąś atmosferą i jakimś przekonaniem o takiej beznadziei tego głównego bohatera, narratora, że robi to kolosalne wrażenie.
Bo my widzimy tutaj przede wszystkim głównego bohatera, który jest człowiekiem żyjącym od zdjęcia do zdjęcia, od awantury do awantury. On tam nawet wprost mówi, że wojna to jest siedzenie gdzieś i czekanie. Czekanie, aż coś się wydarzy. I wtedy zrobi się zdjęcia. Bardzo poruszające jest jedno z opowiadań, kiedy główny bohater traci wenę. Robi zdjęcia i czegoś w tych zdjęciach brakuje i nie potrafi tego odnaleźć. I w którymś momencie ta wena mu wraca, ale ona przychodzi za pewną cenę. Czytając tę książkę, można postawić sobie pytanie, czy wojna i konflikt i brutalność robi z ludzi to, co robi? Czy w takie miejsca jadą osoby, które mają jakieś predyspozycje? Historie węgierskie, które są tutaj pokazane, są bardzo poruszające. Ojciec, który uczy swoich synów strzelać, uczy ich strzelać i zabijać jednym strzałem, po to, żeby nie męczyć przeciwnika. Oni strzelają do jakichś wróbli. Później udział w awanturach, takich trochę szukaniu awantur po dyskotekach. To jest życie na krawędzi. I pytanie, czy to jest tak, że na początku jest życie na krawędzi, a później człowiek kończy gdzieś na bezdrożach Czadu, jeżdżąc, robiąc zdjęcia, rozmawiając, pisząc korespondencję, wysyłając, wysyłając korespondencję z końca świata, gdzie, gdzie później my zwrócimy na to uwagę przez trzydzieści sekund, przeczytamy być może nagłówek tylko jakiś. Ta książka jest też doskonałym uzupełnieniem moim zdaniem do książki chociażby Tomasza Forro, bo Forro pisze o Wenezueli i ona też jest okrutna tam ta książka, ale ona jest reportażem. A mam wrażenie, że Jászberényiemu udało się w formie tych opowiadań zawrzeć wiele prawdy o życiu korespondenta wojennego. O ciągłym strachu, o obojętności na śmierć, o luźnych związkach przygodnych, o braku miłości, o braku uczucia, o byciu zimnym sukinsynem, o, przepraszam za wyrażenie, wyjebaniu na innych, o krótkiej pamięci i o tym, że te wszystkie rzeczy na końcu odkładają się w głowie do czegoś strasznego. Te historie o tym, jak kończą korespondenci wojenni, w szczególności z Afryki, no to są znane, oni nie kończą dobrze. Ta książka do takiego momentu nie doprowadza. Ale mimo że to są luźne opowiadania, to czytane całe pokazują spustoszenie, jakie w psychice jednak ciągły udział w tego typu przygodach, w tego typu aktywnościach powoduje. Nie polecałbym tej książki wszystkim. Znaczy, jeżeli macie Państwo w sobie bardzo dużo wrażliwości, to nie wiem, czy to jest książka dla Państwa, bo ona pokazuje bardzo okrutne pewne rzeczy. I nie ma tutaj okrutnych scen. No, może z wyjątkiem kamieniowania, może z wyjątkiem zabijania zwierząt, może z wyjątkiem opisów tego, co działo się w Egipcie w czasie tej rewolucji w roku dwa tysiące dwunastym i trzynastym. No jest to, jest to poruszające. Jest to poruszające, natomiast mi się tutaj też bardzo podobała forma. Skrótowość tych opowiadań. To, że one nie pozostawiają nadziei na coś, one wszystko domykają, czasami zostawiają otwarte. Jest tutaj też zastosowany bardzo ciekawy zabieg kompozycyjny, mianowicie pierwsze opowiadanie to jest opowiadanie o gorączce. Główny bohater, narrator łapie jakąś gorączkę afrykańską, jest, traci przytomność, co w sumie pozwala na interpretację też taką, czy te rzeczy, które są później, są prawdą, czy nie. Czy są przywidzeniem, czy nie. Czy nie są jakimś ciągiem majaków, czegoś, co człowieka dopada w malignie, różnych fragmentów przeszłości, które gdzieś są wywlekane. No, bardzo mi się to podobało. Bardzo mi się to podobało. Nie spodziewałem się, że właściwie połknę tę książkę w jeden wieczór. Sądziłem, że będę ją czytał dłużej. Tymczasem skrótowość tej formy i taka wręcz lakoniczność, takie odarcie jej ze wszystkiego, z czego tylko można, powoduje, że jest w tej książce, jest w tej prozie ogromna prawda. I nie wiem, czy ta prawda jest prawdą wyuczoną, czy to jest prawda obiektywna, czy rzeczywiście tak było. Jeżeli słuchaliście Państwo rozmowy z Mariuszem Szczygłem albo czytaliście książkę Fakty muszą zatańczyć, to wiecie, że pojęcie prawdy w reportażu, w literaturze jest pojęciem bardzo ulotnym. No i pytanie, czy coś jest prawdziwe, jest bardzo trudnym pytaniem, bo no, nie na wszystkie rzeczy można w ten sposób odpowiedzieć. No i ta książka to jest taka książka, która właśnie pozostawia nas w takim miejscu. Zawsze się mówi, że coś jest z autora w książce. No pytanie, ile Jászberény'ego jest w tej książce.
Jeżeli chociaż trochę, to trzeba powiedzieć, że to jest ciężka praca. Bycie reporterem wojennym, fotoreporterem. No i chyba nie dla wszystkich, no w szczególności nie dla mnie. Zupełnie sobie nie wyobrażam tego, w szczególności w Afryce. To jest kontynent, który jest całkowicie poza moim obszarem zainteresowań. Nie potrafię powiedzieć dlaczego. Chyba z powodu jakiegoś przekonania o takiej niekontrolowanej przemocy i dzikości, która tam ma miejsce. Ale może to jest nieprawda, może jest inaczej, a ja posługuję się tylko jakąś kliszą, tylko jakimś wyolbrzymieniem i rozciągnięciem na całość kontynentu czegoś, co dotyczyło jakiejś historii, która wydarzała się w jakimś miejscu przez jakiś krótki czas. Ja Państwu Diabła bardzo polecam, aczkolwiek zaznaczam, że jeżeli jesteście Państwo wrażliwi, to niektóre opowiadania mogą być dla Państwa obrazoburcze wręcz. W szczególności kontekst relacji bohatera do żywych istot, do ludzi, do przyjaciół, do partnerek, do zwierząt. No jest takim znaczącym przekroczeniem świata, w którym żyjemy my, syci, spokojni, dobrze się bawiący. Ale jeżeli szukacie Państwo prawdy o świecie oraz szukacie esencjonalnych tekstów, to to jest proza, która gdyby była powietrzem, to można by to powietrze było kroić nożem. Ona jest tak gęsta, że z pokrojonej można byłoby coś jeszcze zbudować, bo ona ma konsystencję taką, która pozwala na budowę klocków, mimo że to powietrze. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Polecam zbiór opowiadań, reportaży, refleksji Sándora Jászberény'ego, Diabeł to czarny pies. A ja się pojawię u Państwa za czas jakiś z opowieścią o zupełnie innej książce. Dziękuję. Do usłyszenia.